Cześć kochani, ja nazywam się Hanna, a to jest kanał Vegan Rebels, który prowadzimy razem z moim mężem Bartłomiejem. Słuchajcie, dzisiaj mnie naszło na chrupanie i zachciało mi się, słuchajcie, takich klasycznych nuggetsów. I tutaj właśnie prezentuję Wam takie wegańskie, klasyczne nuggetsy, e, które są zamiennikami nuggetsów e, z kurczaka. E, Są one w stu procentach wegańskie, są po prostu przepyszne, bo ja już te nuggetsy niejednokrotnie degustowałam. E, Naprawdę dają radę, są chrupiące, zastępują idealnie na przykład te nuggetsy w McDonaldzie mm, albo w innych jakichś fast foodach i naprawdę jeżeli chodzi o taką e, totalną potrzebę chrupania, jaką ja mam dzisiaj, e, to po prostu idealnie ją, że tak powiem, zastępują. Spróbuję Wam przełamać takiego nuggetsa, żebyście zobaczyli, jak on wygląda w środku. Zobaczcie, tak wygląda w środku taki nuggets. Naprawdę konsystencją nie różnią się zupełnie od nuggetsów w McDonaldzie i smakują również właśnie jak te nuggetsy z kurczaka w McDonaldzie. I już Wam pokazuję, jakiej firmy są te nuggetsy. Proszę bardzo, jest to znana już nam wszystkim, również tutaj z naszego kanału, firma Garden Gourmet. Są to tym razem nuggetsy wegańskie, ponieważ trzeba uważać, gdyż ta firma nie wszystkie produkty ma wegańskie, natomiast znaczek jest właśnie taki sam jak tutaj, tylko pod spodem jest napisane vegetarian. A tutaj, jak widzicie, na tym znaczku jest napisane vegan. Sprawdzałam skład, faktycznie są wegańskie, nie ma w nich żadnych niespodzianek typu jajko czy inne składniki odzwierzęce. No i cóż, są, ono wyso- są ono, one wysokobiałkowe. Tak jak tu widzicie, znowu to jest sto procent bazy roślinnej. No i cóż, i są również podobno źródłem błonnika. Także jeżeli byście mieli ochotę właśnie na, na schrupanie czegoś, bo jak wiecie lub nie wiecie, przy weganizmie bardzo chce się chrupać. Ja generalnie lubię chrupać i właśnie na początku, kiedy przechodziłam na weganizm, bardzo brakowało mi tego typu produktów, ponieważ ich nie znałam. Dlatego spieszę Wam z pomocą, żeby powiedzieć, że nie musicie rezygnować z tego, co dotychczas lubiliście, bo są właśnie takie oto zamienniki wegańskie nuggetsów z kurczaka. Kochani, życzę Wam smacznego, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!